Hejka. To znowuż nasza rozmowa z Kamilem z Just Culture Gry, a ja jestem Glaf. Cześć Kamil.
Cześć, a ja jestem Kamil. <laughs>
Nie da się ukryć, ale mogłeś powiedzieć, że ty jesteś Wersu, bo tego nie powiedziałem na przykład. Eee, tak, tak, wiem, jestem bułą i się czepiam.
Mógłbym.
Natomiast gadamy dalej o er pe gach, bo Kamil względnie jest nowym graczem. To w czasie będziemy, pewnie te odcinki się będą pojawiać, więc daj Boże, Kamil będzie coraz bardziej zaawansowanym graczem, bo gdzieś tam gra, chociażby dzisiaj na przykład jak nagrywamy, to pojawiła się sesja w Legendę Pięciu Kręgów i już tam Kamil e, też brał w niej udział, więc to już jest trzecia, czwarta, piąta, szósta, nie wiem która sesja, bo nie liczę ci, ale kolejna, więc Kamil też to doświadczenie przy okazji e, tych rozgrywek łapie. Ale Kamilu,
Jak najbardziej. Mamy też jakieś kolejne sesje już umówione. E, mam nadzieję, że nie wiem, no wy pewnie jak już to, jak już oglądacie ten, ten odcinek, to może już wiecie, może nie, ale no mam nadzieję, że ta nasza seria z pięciu kręgów będzie kontynuowana, bo dobrze się przy niej bawiłem.
taki jest plan generalnie.
E, mhm. No ale na razie, no dobra, zostawmy to na kiedy indziej. E, słuchaj, e, bo myśmy się poznali ogólnie na Remkonie i ty mnie wtedy tłumaczyłeś właśnie e, od podstaw, co się robi przy er pe gach i tak dalej.
Mhm.
E, jeżeli jestem osobą, która jeszcze nie gra w R P G i tylko oglądam sobie te filmiki, które ty nagrywasz albo które my nagrywamy teraz razem, e, a chciałbym zacząć, to w jaki sposób mogę do ciebie uderzyć i w jaki sposób mogę się wkręcić na taką sesję, powiedzmy podstawową, żeby zacząć sobie od, od zera?
Mhm. Okej, i to jest generalnie mega <laughs> fajne pytanie, bo ja wczoraj, e, wczoraj względem tego, jak to nagrywamy, przygotowywałem prezentację, którą będę chciał przedstawić ludziom w bibliotece, bo jutro, bo dzisiaj jest dziewiątego maja, jutro dziesiątego maja e, będę prowadził sesję w bibliotece w Rumi po raz pierwszy i zrobiłem parę plakatów, rozwiesiłem je na mieście, troszkę licząc, że się pojawią nowi zupełnie ludzie, więc jest taka prezentacja, <laughs> więc akurat jestem przygotowany. Co zrobić, żeby zacząć? I tu możliwości jest sporo. Po pierwsze, tak jak ty, możesz mieć kumpla Janusza, pozdrawiam Janusza, który cię zabierze na, na event i po prostu zaciągnie cię na stoisko er pe gowe. Głowy pełnej przygód w tym wypadku, tak? Z drugiej strony możesz wejść na Facebook, no to nie oszukujmy się, obecnie jest najlepsze źródełko, wpisać po prostu R P G i na pewno wyrzucić dużo stron grup er pe gowych i jest ich masa.
Mhm.
Z takich największych to jest na przykład Panie i Panowie Zagrajmy w R P G, jest R P G Bazar, gdzie można kupować podręczniki, są różne grupy różnych ekip, na przykład te, które mogę wymienić, bo mam gdzieś tam z nimi fajny kontakt, więc od razu przychodzą mi do głowy, to są Elanowe Tabletopy, Dom Płonącej Staro- Starości, czyli tak, dobrze, dobrze, Dom Płonącej Starości, czyli D P S, to jest, oj Boże, podcast R P G, jak oni się nazywa?
Tak, tak.
Pod, Rzucaj nie gadaj, podcast R P G. Tam też są fajni ludzie, na przykład teraz mają wspieraczkę, więc można wejść na Facebooka, tak? Jeśli jesteś z jakiegoś regionu, możesz też dopisać region swój i na przykład zacząć szukać. My jesteśmy z Trójmiasta, więc tutaj tych ekip R P G-owych też jest kilka. Ja mam tą przyjemność, że wydaje mi się, że jestem w jednej z takich największych, ale za to nie najstarszych, bo Głowa Pełna Przygód jest względnie nowa.
No dobra, dobra, ale słuchaj, bo y, okej, jakby mogę pójść gdzieś w jakieś miejsce, ale no ja nie lubię wychodzić z domu.
Okej.
E, czy na przykład jak dołączę do ciebie na serwer, to, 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 to i mogę się jakoś wkręcić?
Tak, jak najbardziej.
Jak?
Jest na Discordzie, jest miejsce, gdzie po prostu możesz zadać pytanie. Można się po prostu odezwać na, na, na luźny poczekaj. Ja zaraz odpalę sobie, czekaj, odpalę sobie na telefonie, żeby, żeby mówić konkretnymi nazwami teraz. Daj mi sekundę, bo jak odpalę na komputerze, to nam zepsuje nagrywkę, bo nagrywamy to też Discordem.
Mhm.
Po pierwsze jest strona na Facebooku, jest strona na Instagramie, jest strona na YouTubie. Wszędzie w tych miejscach można też napisać komentarz, odezwać się, można napisać messengerem do niecnych er pe gów i w tym momencie jak najbardziej śmiało można się do nas dostać. Nie jesteśmy zamkniętym klubem, jesteśmy bardzo otwarci i chętni. Zresztą tak samo do nas trafiłeś, bo powiedziałem ci na sesji, ej, wbij na, na, na Discord i zobaczysz, że można pograć. Jest sobie kanał Luźne Gadanie, gdzie po prostu gadamy o pierdołach.
Tak, tak.
Jest sobie Szukam ludzi do sesji i to jest i dla graczy, i dla mistrzów gry. Jest tam nawet jeden przypięty, szukasz ekipy, więc tam można się po prostu odezwać. Później są kanały już konkretnie z sesjami, gdzie, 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 gdzie są wątki potworzone i konkretne sesje. U nas na przykład w tym momencie są, jest ekipa do Aliena, jest ekipa do Delty Green, Beloboga, który tworzy polski setting, jest w planach Duna, Nasza Legenda Pięciu Kręgów, jest Shadowrun, druga edycja, który powolutku gdzieś tam powstaje. To jest strasznie stary system, ale, ale ma, no, ja lubię go, mam bardzo dobre z nim wspomnienia. Jest ekipa do Star Warsów, która gdzieś tam w końcu się też pojawi, a to jest tylko kilka, tak? Bo, bo, bo są też inne rzeczy w planach.
Mhm.
Więc tak, wbić trzeba na Discord, na przykład do mnie i, i, i można w tym momencie zagrać z nami online, bo jakby no niecne R P G są nastawione na granie online głównie, nie tylko, ale głównie. Natomiast niecne R P G, na przykład ja jestem i w Głowie Pełnej Przygód, i niecnych R P G-ach. Tak, niecne R P G to jest takie moje dzieło, gdzie po prostu robię coś dla przyjemności, nagrywam sobie, a w Głowie Pełnej Przygód przy okazji jestem w dużej trójmiejskiej organizacji, dzięki której też mogę e, prowadzić na eventach, mogę poznawać e, ludzi, mogę grać w knajpach, e, w bibliotekach i tak dalej. I na przykład zawsze zaproszę cię też na Głowę Pełną Przygód, bo dzięki Głowie Pełnej Przygód możesz trafić na żywo, na żywo, na sesję na żywo. Remkon był dzięki Głowie Pełnej Przygód. Oni tam ogarniali strefę R P G-ową. Jako że jestem częścią tej zajebistej ekipy, to mogłem sobie po prostu do nich, e, e, zgłosiłem się e, i byłem jednym z mistrzów gry. Pomagałem też przy tworzeniu tego, tej, tej, tej strefy delikatnie, ale nastawienie było główne, że jestem mistrzem gry tam na evencie, tak?
Mhm.
Ale są w knajpach, są w Gdyni, w Gdańsku, w bibliotekach w Gdyni, w Sopocie, w Gdańsku i teraz na przykład właśnie jutro będzie w Rumi, więc sukcesywnie rozwijamy się. Wiem, że były też w innych miejscach około trójmiejskich, więc tych możliwości jest bardzo, bardzo dużo. Nie lubisz wychodzić z domu? Wbij na Discord. Lubisz wychodzić z domu? Też wbij na Discord i możesz się umówić na event. Także kierunek będzie ten sam, nie?
Okej, właśnie, ale y, wbiję już na Discord, tak? E, wiem, gdzie szukać, bo jest, e, jest kanał Szukam ludzi do sesji.
Mhm.
Em, I teraz pytanie, czy ja mogę dołączyć do każdej sesji, czy jako gracz bez absolutnie żadnego doświadczenia em, jestem na przykład ograniczony do, do jakiegoś wyboru?
A czy wszystko zawsze będzie się sprowadzało do ludzi, którzy tą sesję mają.
Mhm.
Eee, na przykład jak ktoś, to taki przykład te, Terlika z, z, z Niecnych R P G. On wrzucił ogłoszenie i na Niecnych R P G-ach, i na Głowie Pełnej Przygód, że szuka ludzi do sesji. Po pierwsze do sesji na żywo i do sesji w dedeki. Ja z racji no, sytuacji rodzinnej, że mam małe dzieci, nie mam tego czasu, żeby jeździć na, na, na sesję takie, wiesz, wieczorną porą, więc bardzo mało, bardzo rzadko się decyduję na tego typu sesje. No i dedeki to nie jest mój ulubiony system.
Mhm.
Ja zdecydowanie ich nie wybiorę, więc w tym momencie ja jestem ograniczony przez ten konkretny system. I to jest taki przykład. Tak, jesteśmy w pewnym sensie zawsze ograniczeni, no bo e, wiesz, jak rzucisz jakiś system, którego na przykład nikt nie zna albo którego nikt nie chce, no to będzie ciężko. Z drugiej strony zawsze to będzie zależało od ekipy, która już gra, nie? Mogą, możesz powiedzieć, że szukam ekipy i ktoś ci powie, okej, chodź do nas, a ktoś inny stwierdzi, no nie, no jakby mamy ekipę, wymagania mamy inne.
Mhm.
To zawsze zależy od stołu, do którego chciałbyś dołączyć. Ja osobiście jestem zwolennikiem, że każdy jest mile widziany przy moim stole i jak widzisz, jak szukam ludzi do różnych sesji, to staram się, żeby te osoby były różne.
Okej.
Tu jest ktoś, tu jest tam ktoś. Wiadomo, że pewne osoby się pojawiają częściej, no bo to jest ludzkie, że zawsze gramy z kumplami, tak? Czy kumplami, koleżankami, ale staram się, żeby te, te osoby były inne. Na przykład na naszej sesji w Liminal, w której grałeś, brałeś udział, była kompletnie osoby, które więcej się nie pojawiły. Swoją drogą muszę do nich zagadnąć, czy może by chcieli coś innego, jak, jak znajdę coś nowy system, więc będę się do nich odzywał. Ale no mówię, czy poleciłem ci sesję ciebie, Basi na przykład z D P S-u, żebyś zagrał u niej w Deltę i widzisz, bez żadnego doświadczenia Basia stwierdziła, okej, śmiało, więc to zależy od ludzi, z którymi masz zamiar, chęć grać albo okazję grać.
Mhm. Mhm. Okej, okej, rozumiem. Eee, no dobra, a y, jeśli chciałbym, powiedzmy, gramy sobie teraz w Legendę Pięciu Kręgów i e, Miałem bardzo duży problem z tym, żeby dołączyć do tej, e, do tej sesji.
Mhm.
Nie dlatego, że nie chciałem, tylko dlatego, że zgniótł mnie podręcznik. I, a może też ilość podręczników.
Okej, i tu jest pewien problem.
E,
E, pewien problem ludzi, którzy zaczynają grać w R P G.
tak.
E, to jest pewien problem, o którym ja w ogóle chciałem z tobą pogadać. Nie wiedziałem, czy to robić na nagraniu, ale jak poruszyłeś ten temat, to jakby mogę z tobą pogadać. To jest pewien problem, bo zobacz, jak zaczęliśmy ustalać sesję w Legendę Pięciu Kręgów, mieliśmy miesiąc czasu.
Tak. Mhm.
I to jest takie typowo ludzkie.
Tak.
Ja wiem, że ja tak mam, że odkładamy wszystko na ostatnią minutę, przesuwamy ten deadline, aż robiłeś kartę postaci w dniu nagrywki, w godzinie nagrywki, kiedy już mieliśmy grać, nie?
Tak.
I teraz pytanie. Jakbyś zabrał się za to wcześniej, zapytał, poprosił, nie? O informację wcześniej, tydzień, dwa, miałbyś dużo więcej czasu i ten ogrom by cię nie przygniótł.
Dokładnie, no.
Bo, bo, bo nigdy nie musisz przeczytać wszystkiego, ale musisz się tym zainteresować wcześniej. I to na przykład jest rzecz, którą ja bym polecił e, takim nowym, świeżym graczom. E, szukamy sesji, dajmy więcej od siebie, w sensie więcej od siebie, więcej zaangażowania, bo to jest bardzo ważne tak naprawdę w sesji, żeby być zaangażowanym, ale nie w samą sesję tylko, bo wiadomo, że w sesji chcemy być zaangażowani, bo to jest ważne, że jak wiesz, mistrz gry prowadzi coś, a, a, a ty na przykład masz wyjebkę totalną w niego, bo byłem na takich sesjach, gdzie widziałem, że, że, że ludzie mieli wyjebkę. To nie pójdzie, nie? Ale też ważne jest dla takiego mistrza gry, żeby dać mu jakiś feedback.
Mhm.
Ja ci powiem, że jedna z najlepszych moich sesji, jakie odegrałem pod kątem tego, jak i co się działo, to była sesja, w której poza tym, że grałem sesję, to między sesjami cały czas naparzałem na Messengerze wtedy z kumplem, cisnęliśmy jakieś wątki, rozmawialiśmy o tej sesji i on widział zaangażowanie, od razu był lepszy klimat i ja tą sesję na przykład po tym, co się na niej działo, do dzisiaj wspominam. Ta sesja była po prostu zajebista, ona była całościowo, bo ja jej się mocno poświęciłem i po poświęciłem czas, żeby przygotować swoją postać i nie mówię tutaj, żebyś znał, że znałem jakąś wow mechanikę, bo nie znałem.
Mhm.
Trochę przeczytałem tyle, co musiałem, ale wszedłem, czyli dałem od siebie. I na przykład właśnie ważne jest, jak jestem nowym graczem, żeby też nie wyjść w drugą stronę z założenia, że to, co mówiliśmy w pierwszych odcinkach, że no prep, zero przygotowania, nic od siebie i to wystarczy. Tak, to wystarczy. Ale jak już jesteśmy na drugiej, trzeciej, czwartej, piątej sesji, to fajnie się to zaangażować i też pokazać, bo na, dla mistrza gry, ja to mówię z perspektywy mistrza gry, to też jest bardzo ważne. Ja na przykład w tym momencie mam event w bibliotece, wiem, kto będzie u mnie grał na tym evencie, bo się zgłosił mój znajomy i ja już jestem pozytywnie nahypowany, bo on już mi na przykład dzisiaj dał znać, że tak, przeczytał starter.
Mhm.
Mega mu się podoba, że po prostu jest zajarany jak gwizdek i to od razu buduje taki, wiesz, że z jednej strony presję, że musisz zrobić lepiej, ale z drugiej strony, wiesz, jak to jest twój znajomy, no to też taką, wiesz, jak on jest pozytywnie nastawiony, to już wiesz w tym momencie, że to jest połowa sukcesu, żeby ta sesja jeszcze lepiej wyszła. Bo jak on ma pozytywne nastawienie, dlatego ktoś mnie pyta, co mam zabrać na sesję?
Mhm.
Pozytywne nastawienie. Dzięki temu ta sesja będzie po prostu lepsza. Tak ja to odbieram. Oczywiście ktoś się może ze mną nie zgodzić, ale zdecydowanie jak, jak, jak jestem nahypowany, to ona będzie po prostu fajniejsza, bo ja się będę lepiej bawił, będę lepiej w niej grał, nie? Dlatego przykład twój wystarczyło nie zostawiać tego na ostatnią minutę, tylko poświęcić ten czas tydzień wcześniej. Bo ja ci bym wysłał link na przykład do P D F-a, którego mam, żebyś mógł sobie przeczytać go na spokojnie wcześniej, porozmawiać, przygotować tą kartę postaci, miałbyś więcej czasu i miałbyś więcej czasu, żeby wejść jeszcze w ten klimat.
Mhm.
A tak, no niestety właśnie, przytłoczyło cię to, bo czego czasu było mało, bo to była majówka, bo działo się wiele i to może gdzieś też zabić przyjemność z tej rozgrywki dla ciebie w momencie, w którym, wiesz, tak wejdziesz z buta.
Mhm. Okej. Czyli po prostu przygotować się wcześniej, chyba że nie ma takich wymagań.
Tak, bo wiesz, no jak masz sesję eventową, nie? No to nie ma opcji, żebyś się przygotował.
Mhm.
Idziesz, po prostu wybierasz i to jest takie granie, ale jak robimy na przykład nagrywkę taką w domu, gdzie się spotykamy, kupujemy chipsy, piwo, czy, czy, czy wodę, czy tam napoje, cokolwiek, nie? To jest inne podejście. To kwestia po prostu klimatu, nie?
Właśnie, bo widzisz, y, ja do, ja do tej pory grałem właśnie w takie sesje, e, że y, nie musiałem się przygotowywać. Ja po prostu przychodziłem na konkretną godzinę i grałem. E, Być może też właśnie przez to, przez ten brak świadomości, że muszę się faktycznie przygotować, bo jak nie, no to trzeba będzie więcej czasu na to poświęcić. Być może też przez to właśnie się do tego tak nie przyłożyłem. I teraz tak jak mamy kolejną sesję zaplanowaną e, ze Star Warsów, to tam też jeszcze nie czytałem podręcznika, ale wiem, że jeszcze mam ten czas, żeby się tym zająć.
Mm.
E, I teraz już nauczony właśnie tym, e, tym błędem, na tym doświadczeniu, że, że tutaj, no nie oszukujmy się, olałem ten temat, e, to teraz już wiem, że tutaj tego tematu nie olewać, żeby po prostu faktycznie przysiąść sobie, przeczytać niektóre chociaż części, jakiś tam wypis e, k- najważniejszych informacji i, i, i to też inaczej wtedy będzie wyglądało, nie?
Wiesz, dlatego też na przykład na Legendzie nigdy się nie miał, broń Boże, pretensji. Jesteś nowym graczem i my zdajemy sobie z tego sprawę. Jakby błędy, które popełniasz, to są błędy, które są nam znane i sami też je popełnialiśmy. I to nie jest tak, że też jakby jak jestem teraz graczem z dwudziestopięcioletnim stażem, to ja nie popełniam takich błędów.
Mhm.
Oczywiście, że popełniam. Zdarza mi się, że na przykład nie przygotuję się do jakiejś sesji, bo jest nowy system i tak dalej. To broń Boże, wiek tutaj, ilość doświadczenia nie ma jakiegokolwiek znaczenia. To jest po prostu normalne.
Mhm.
Nikt nie ma o to pretensji. Najważniejsze jest umieć wyciągnąć e, swoje wnioski i, i, i jakby podejść do tego, bo jakbyś na przykład będziesz graczem, który na przykład e, nigdy nie będzie pamiętał o sesjach i nie będzie na nie przychodził, to po dwóch, trzech takich wypadkach ktoś przestanie cię zapraszać, nie? No bo jak nie pojawiasz się, proste.
Mhm.
Jak będziesz graczem, który nigdy nie daje nic od siebie, no to wiadomo, że w tym momencie na twoje miejsce trafi ktoś, kto jednak daje ten pozytywny feedback, no bo to jest zabawa, to jest zabawa, w której wszyscy chcemy się dobrze bawić i ten mistrz gry, który ma tą rolę troszeczkę inną niż gracze, troszeczkę, bo to nie jest też aż tak strasznie, też potrzebuje tego takiego pozytywnego, pozytywnego feedbacku. I to jest normalne, nie? Dlatego popełnić błąd może każdy.
Mhm.
Wiedzieć albo nie wiedzieć czegoś może każdy, no bo to jest normalne, ludzkie. Natomiast trzeba się uczyć na błędach. Dlatego na przykład nikt nie ma do ciebie pretensji o tą kon- konkretną sytuację z legendy. Po prostu mieliśmy mniej troszeczkę czasu na sesję i było okej, nie? A z drugiej strony, wiesz, jakbyś to zrobił przez trzy kolejne sesje w legendę, że na, że na każdej musimy coś robić, bo jakby akurat ty jesteś nieprzygotowany, no to w tym momencie na pewno zakładam, że pan W jako mistrz gry wziąłby cię w cudzysłowie na dywanik, porozmawiałby z tobą, co zrobić, żeby było lepiej, bo to też nie jest na zasadzie, przynajmniej tak mi się wydaje, żeby ktoś cię wywalił, nie?
Mhm.
Nie. Byłaby jakaś rozmowa, co zrobić, żeby szło to sprawniej, żeby cię zachęcić do tego, żebyś chciał.
Mhm.
No bo do tego się wszystko sprowadza. Jak chcesz coś zrobić, chcesz grać w R P G, to będziesz dawał od siebie. Na tej zasadzie, nie?
Zgadzam się. No to pozytywne zakończenie tej rozmowy. Nie spodziewałem się, że pójdziemy w tym kierunku, ale jestem bardzo zadowolony z tego, jak to poszło, jak to się potoczyło.
No to widzisz. Czasem jakby, czasem trzeba poruszać i trudne tematy, bo trudne tematy też są fajne. Takiego jestem zdania akurat.
Mam jeszcze jeden fajny temat, ale to już na kolejny odcinek.
To zdecydowanie kolejny odcinek. Kamil, dzięki za rozmowę. I tak jak mówię, no hard feelings, żeby nie było, że ja teraz cię cisnąłem w tym odcinku. Broń Boże, to nie o to mi chodziło. To był...
Absolutnie tak nie odczułem.
Posłużyłem się twoim przykładem, bo wiem, że ja sam takie rzeczy też robiłem i, i, i jakby ja wyciągnąłem te wnioski wcześniej, ty wyciągniesz je teraz po prostu na tej zasadzie.
Mhm.
Drodzy widzowie, grajcie w R P G, bo to świetna zabawa <laughs> i czytajcie podręczniki, ale przynajmniej to, co wam powie mistrz gry zawczasu. <laughs> Trzymajcie się, hej.
Przyda się. Cześć.